Do nas z koronami. Bardzo proszę do koron.
Ja nie mam wiatru wziąć, no, to, to ja wezmę.
Za chwilę specjalne podziękowania dla Was.
Dziękuję bardzo.
Za delegacje, które przyjechały do nas z koronami, zapraszam do swoich koron. Za chwilę specjalne podziękowania dla Was i kilka słów o każdej delegacji. Zapraszam wszystkie delegacje do swoich koron. A dzieci zapraszam do mieszkańców. Chodźcie z tymi koszami pięknymi, częstujcie wszystkich. Dla każdego ten chleb, mamy nadzieję, że dzisiaj wystarczy. Częstujcie się, moi drodzy Państwo. O to właśnie chodzi w święcie plonów. Zapraszamy delegację. Jak zobaczę, że jesteście w komplecie, rozpocznę omawianie każdej korony i każdej delegacji. Bo chciałbym, żeby o każdej z delegacji padło kilka ciepłych, dobrych słów.